Zostaw moje jedzenie, rudzielcu. Ile razy mam powtarzać, że jestem na diecie?
Wariatka jakaś. Chciałem tylko powąchać.
Panda, a po co ci tyle żarcia na diecie? Dieta to dieta, zero podjadania.
Czy ja się pytam, po co ci tygrysie prążki na futrze, skoro jesteś zwykłym pchlarzem? He?
Dobra, nie pitol mi tutaj. Wy wszystkie, jak jesteście na diecie, to jak opętane się zachowywujecie.
Opętane? Zaraz zejdę do ciebie i ci pokażę.
Ano, już się boję. W ogóle to czekaj, czekaj. Pancia dała smaczków dla wszystkich. Więc trzeba podzielić. Porówno. Jeden dla ciebie, dwa dla mnie. Balbina, ty też na diecie?
Tak.
To ty też jedno.
O nie! Odsuń się, dupku! Moje, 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 moje.
Oho, wściekła się. Ja już podziękuję.
A ja cholercia, zaprowadzę tu porządek. 10 moich, baby po dwa.
Bezczelny!
Nie drażnij lwa. Jedz.
Przygłup.